Drop it.
Siemaneczko ziomeczki, ja jestem FaZzy, a tutaj jesteśmy w Terrarii. I tak, czemu wybrałem tą grę? To dlatego, bo no, czasami była śmieszna, czasami była wkurzająca, ale tak, ja szybko sobie zrobiłem tylko taki jakby mm, let's play z tego, no i to jest mój pierwszy filmik na YouTube, więc no. <laughs> Intra jeszcze nie mam, ale właśnie planuję sobie zrobić kiedyś, albo po prostu z internetu przerobić, ale myślę, że zrobię.
A few moments later.
Więc ja tutaj będę sobie już pomału robił jakiś dom, taki prosty na razie. Na filmikach dla N P C-ów słyszałem, że musi być dziesięć na chyba tam dwadzieścia. A to jest taki początkowy domek. Dobra. Crafting to ja sobie już tutaj zrobiłem, chyba tak zrobiłem. Tak. Hmm. Zresztą jeszcze craftinga nie będę robił. Y Teraz to ja sobie wezmę to jeszcze z tego, z, z drewna zrobię. <clears throat> I tak. Z kolegami zrobimy jakiś tam serwer czasami i pogramy sobie razem. No i nie wiem, czy wam, czemu tego nie mogę rozwalić, o co chodzi. A, lol. Yy, tak. No i to jest cała Terraria. Trzeba budować w tym. Yy, nie wiem, czy chyba macie już tam Terrarię. W tej grze chodzi, chodzi, o, no, chodzi o to, żeby dostawać po pierwsze achievementy ze Steama, a po drugie, żeby właśnie yy, dostawać te N P C-ty, budować dla nich domki i przeżywać te wszystkie dni i tak dalej. Ja sobie tutaj zrobię dwa pary, dwie pary drzwi. Dlaczego? Bo z obu, z obu y, stron muszę mieć drzwi, żeby na przykład wyjść sobie tędy, a wyjść sobie też tędy. Ja sobie też tutaj wezmę, żeby zombiaki mi nie weszły. O, mamy ropę, więc to wsadzimy sobie tutaj. Bunny, bunny bar, banner, to zaraz stąd powiem wam, co to jest. Na chwilę sobie chcę zrobić Stonewall, ale mamy mało Stonewalli. A Stonewall to jest to, co właśnie w tym, w back, y, możemy postawić w tym tyle.
Dobra, <laughs> nieważne. Ym, ja sobie zaraz zrobię kop-, kopalnię. Tylko teraz jestem trochę za słaby, żeby, żeby po prostu wyjść stąd i zombiaka zabić, bo naprawdę to mi trochę by zeszło. A trochę ich jest tam na zewnątrz, więc ja sobie zrobię takie szybkie, szybkie jakieś mury, żeby mi tutaj po prostu nie wchodzili oni. Tutaj wezmę to. No i tutaj już mam wall. Walla. Walla N G. Um, tak, z-, dziś w tym odcinku właśnie pokażę wam, o co chodzi w tym Terrarii i, i jak zbudować te domki dla N P C-ów, bo ja już trochę grałem w tą grę, poczytałem trochę na forum. Ym, no i zobaczyłem, że to jest bardzo fajna gra i warto to nagrać. Nie wiem, jak wam się będzie ta seria podobała, to dawajcie lajki, <laughs> bo to motywuje, że, że będę po prostu wiedział, że ta seria wam się podoba. Recall Potion, y, Consumable, to po prostu... Aha, czyli to teleportuje nas do domu. Timber to sobie um, tutaj wezmę. Olid Ore. Gel to sobie tutaj wezmę. I zrobię sobie... O, Campfire. To będzie nam regenerowało życie. Mm, postawię to gdzieś tutaj. A tam jest nasz tu jeszcze. Postawię sobie to bliżej tu. O. Miodzio, miodzio, miodzio. Tutaj usadzimy. A ja zrobiłem sobie postać na trochę na takiego Wolverina czy coś takiego. I my mamy Fleeting Climate Gloves, Movement Speed, czyli po prostu szybciej się ruszamy. Ale też możemy, mogę tutaj zrobić sobie tak, że po prostu będę ich tak bił. To jest też dobry pomysł chyba. Ym, to chciałem zrobić sobie dwa. O, na przykład. Nie, poszli sobie, dobra, nieważne. Kurde, to jest za małe. Ale przepraszam. Mm. O, teraz miodzio. Dobra. Nie, źle postawiłem.
A few moments later.
I sobie tam ich trochę powybijam. No i mogę trafić. Teraz na przykład. O, co mi pomoże z tym? Co mogę się tak...
A few moments later.
No i miodzio. Co my tutaj mamy? Defense... Yy... Aha. To nam takie gówno daje, że takie po prostu możemy tak opadać. Nie, nie lubię tych oczu. Latają. Dobra, tutaj sobie zrobimy kopalnię. No i po tym odcinku, ten odcinek będzie taki wstępny z bazą i um, się bardziej skupiam na kopaniu właśnie niż na gadaniu. No kurde, dobra, tu się staje już ciemno bardziej. A, o, możemy sobie tak wskakiwać. Dobra, mega. Możemy? Mogę. A zarąbiste. Tylko trochę to się nie przydaje tak za bardzo, ale czasami jakby tam się... O. Nie no, przydaje się. A. Kurde, ile to nam H P zadaje. A nie, dobra, potrzebowałem tylko dwa. Ale to sobie zrobimy już taki... Schodki sobie zrobimy. Oczy mnie denerwują strasznie. Tak będzie się, tak będę się... O kurde, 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 kurde. Są tutaj ich dwóch. Głównie bije to jedno, to... I pani... Dobra, nara. Niech się nam zregeneruje H P. Ciekawe, jak szybko tam się regeneruje. Niech policzę. Raz, dwa... Tak co sekundę jedną. Te oczy mnie tak denerwują.
Strasznie. A ciekawe, czy... No tak nie działa. Ale da się w dół tak zjechać. Hmm. Szkoda, że nie... <clears throat> um, szkoda, że nie mamy... Dobra, ja się już zregenerowałem. Ała, ała, ała. Bił mi na chatę, bił mi na chatę, bił mi na chatę, bił mi na chatę. Won. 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 Jeszcze raz won. Won, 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 won. Won. Oj, super miałem. Gdzie ja się zrespiłem? Głupie. Dobra, tamto oko już poleciało gdzieś. Ja sobie tutaj wezmę tak. No to jest klej. Znaczy nie klej, tylko clay block po angielsku. No dobra. I to było chyba wszystko. Ja wejdę sobie tam na górę. Wejdź tam na górę. Pierogu. Dobra, nieważne, wiecie. Ja was żegnam. Tu był FaZzy i widz
Drop it.
Nara.
Nie zapomnij też o lajku, komentarza i subskrypcji mojego kanału. Nara!